Witaj, droga duszo. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, anioły pragną się z Tobą komunikować. Przychodzą z jasnym celem, z wezwaniem skierowanym wprost do Twojego serca. To nie przypadek, że tu jesteś. Istnieje ważniejszy powód, boski plan, który cicho rozwija się za kulisami Twojego życia, a anioły, niczym posłańcy z nieba, przybywają, by szeptać prawdy, o których Twoja dusza pragnie pamiętać. Zamknij oczy na chwilę i odetchnij głęboko. Poczuj, jak powietrze wchodzi niczym oddech boskiego życia, a wydychając, uwolnij napięcie, strach i wątpliwości. Jesteś tu bezpieczna. Otula cię kochające światło, które wykracza poza to, co widzialne. A to światło ma imię, obecność, intencje, to anioły. Obserwowały cię czule od urodzenia. Były przy tobie podczas twoich cichych upadków i zwycięstw, które niewielu widziało. Znają ból, którego nie potrafisz wyjaśnić, marzenia, które musiałaś odłożyć na półkę, ciche krzyki, które odbijają się echem w twojej piersi. A teraz, delikatnie, lecz stanowczo, dotykają twojej duszy, mówiąc, czas słuchać. Nie uszami umysłu, lecz przebudzonym sercem. Nie w pośpiechu, lecz z szacunkiem. Próbują cię ostrzec, poprowadzić, ochronić. To przesłanie nie jest ogólnikowe. Jest dla ciebie. Tak, dla ciebie, który jesteś tu i teraz. Jest coś, co trzeba zobaczyć, zrozumieć, przyjąć. A anioły są tu, w tej chwili, aby odsłonić przed tobą tę ukrytą ścieżkę. W życiowej podróży często niosą nas wiatry, których nie rozumiemy. Chwile, kiedy wszystko wydaje się tracić sens, kiedy nasze serca są ciężkie, a dusze zmęczone. I właśnie w tych chwilach ciszy, bólu, zagubienia anioły są najbardziej obecne. Aniołowie nie krzyczą. Nie narzucają się. Szepczą. Czekają z boską cierpliwością na moment, kiedy będziemy wystarczająco przebudzeni, by je usłyszeć. I ten moment nadszedł.
Być może zauważyłeś subtelne znaki, piórko upuszczone znikąd, stale powtarzającą się sekwencję liczb, dziwny i symboliczny sen, niewytłumaczalne uczucie, że coś się wkrótce zmieni. Być może poczułeś lekki dreszcz na myśl o kimś, nagły spokój pośród chaosu lub zostałeś poruszony piosenką, która zdawała się przemawiać bezpośrednio do twojego serca. Nic z tego nie dzieje się przypadkiem. Te znaki to delikatne i boskie sposoby, którymi aniołowie posługują się, aby zwrócić twoją uwagę. Aby przypomnieć ci, że nie jesteś sam. Aby cię poprowadzić, gdy ścieżki się rozwidlają, a twój umysł wypełniają wątpliwości. Próbują cię ostrzec przed czymś istotnym. Jest decyzja, kierunek, koniec cyklu i musisz być świadomy. To przesłanie pochodzi z wyższych sfer, ze źródła bezwarunkowej miłości. I przychodzi do ciebie teraz, aby cię przemienić, uzdrowić i wyzwolić. Jesteś w decydującym momencie swojej duchowej podróży. Zmiany dokonują się w niewidzialnym. Anioły ostrzegają cię, ponieważ przed tobą stoją wybory, które zadecydują o przebiegu twojego życia w nadchodzących latach. Wzywają cię do przebudzenia z emocjonalnego letargu, duchowej stagnacji i samooszukiwania się. Nosiłeś ciężary, które do ciebie nie należały. Pozostawałeś w środowiskach, które już nie rezonują z twoją energią. Ignorowałeś swoją intuicję, próbując uciszyć to wewnętrzne wołanie z obawy przed niezadowoleniem, popełnieniem błędów, porażką. Ale anioły mówią z miłością i stanowczością, nadszedł czas, by się uwolnić. Wielu z was zmaga się z presją emocjonalną, związkami, które wysysają z was esencję, pracą, która tłumi waszą kreatywność, powtarzającymi się schematami bólu i porzucenia. Anioły nie chcą, żebyś cierpiał w milczeniu. Próbują ci pokazać, że istnieje wyjście, nowa ścieżka, ale wymaga to odwagi i wiary. Możesz czuć, że wszystko się rozpada. Ale co, gdyby ci powiedziały, że tak naprawdę kruszą się mury, które blokowały dostęp światła? Przygotowujesz się do czegoś większego. Dyskomfort, który odczuwasz, to duchowe narodziny nowej wersji siebie, bardziej autentycznej, bardziej związanej ze swoją misją, bardziej wolnej od kajdan przeszłości. Anioły proszą cię o zaufanie.
Chcą, abyś odpuścił kontrolę i zaakceptował boski przepływ. Chcą, abyś zrozumiał, że nie wszystko, co straciłeś, było błędem, czasami to boska opatrzność uwalnia cię od tego, co hamowałoby twój prawdziwy rozwój. Proszą cię, abyś zwrócił uwagę na swoje marzenia, emocje, sygnały twojego ciała. Coś próbuje wyłonić się z twojego wnętrza. Prawda, która była tłumiona przez lata. Być może nauczono cię zamykania się, adaptowania, umniejszania siebie. Ale teraz anioły wzywają cię, abyś jaśniał. Urodziłeś się z celem. To nie przypadek, że czujesz to, co czujesz, że pragniesz tego, czego pragniesz. Jest w tobie boska iskra, która woła o wyraz. A ten wyraz nie przyjdzie z aprobaty innych, ale z twojego ponownego połączenia się ze swoją esencją. Anioły ostrzegają cię również przed ludźmi i sytuacjami wokół ciebie, które nie są w harmonii z twoją energią. A. Są związki, które stały się emocjonalnymi więzieniami. Są obietnice, które stały się kajdankami. Mówią, czas zerwać z tym, co już nie karmi twojej duszy. Nie ze złości, ale z miłości. Miłości do siebie. To przesłanie to wezwanie, obudź się. Posłuchaj. Zmień się. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi już teraz. Ale musisz zrobić pierwszy krok. Zaufaj, że anioły otworzą drzwi, poruszą ludzi, ułożą okoliczności. Ale ostateczny wybór zawsze będzie należał do ciebie. Szanują twoją wolną wolę, ale nie omieszkają cię ostrzec, gdy zboczysz z drogi swojej boskiej misji. Bądź szczery ze sobą. Uznaj, co cię boli. Uwolnij się od tego, co cię obciąża. Przyjmij nowe. Cały wszechświat sprzysięga się na korzyść tych, którzy podążają za powołaniem swojej duszy. A ty, droga istoto, słyszysz teraz to wezwanie. Poczuj w tej chwili delikatną obecność wokół siebie. Być może czujesz lekki dreszcz na skórze albo spokój, który zaczyna rozkwitać w sercu. To jest prawdziwe. To anielska obecność dotyka cię, otacza skrzydłami światła. Nie jesteś już sam.
Aniołowie delikatnie układają elementy Twojego przeznaczenia. To, co kiedyś wydawało się chaosem, teraz znajduje porządek. To, co wydawało się stratą, okazuje się ochroną. To, co wydawało się opóźnieniem, było jedynie przygotowaniem. Pozwól sobie zaufać temu procesowi. Nie walcz z falami, które niosą cię tam, gdzie pragnie twoja dusza. Twój ból nie jest karą, to wezwanie. Zaproszenie do powrotu do tego, co prawdziwe, do tego, co święte, do tego, co sprawia, że czujesz się żywy. Nie jesteś mały. Nie jesteś zagubiony. Jesteś prowadzony. I wkrótce, już wkrótce, zobaczysz wyraźne potwierdzenie tego wszystkiego. To będzie nieoczekiwana wiadomość, osoba, która się ponownie pojawi, okazja, która się pojawi. Anioły pokażą ci, że ta wiadomość była prawdziwa, że to ostrzeżenie było konieczne. A kiedy nadejdzie ten moment, będziesz go pamiętać. Poczujesz wdzięczność za to, że zaufałeś. Za to, że wysłuchałeś. Za to, że wybrałeś światło. Wiemy, jak trudne to było. Są noce, kiedy poduszka staje się twoim jedynym powiernikiem. Dni, kiedy uśmiechasz się tylko po to, by ukryć zmęczenie duszy. Chwile, kiedy zastanawiasz się, czy ktokolwiek naprawdę widzi, naprawdę rozumie, czego doświadczasz. Anioły widzą. Rozumieją. I co więcej, czują razem z tobą. Podtrzymywały cię w noce, kiedy chciałeś się poddać. Odpędzały wypadki, niebezpieczeństwa, impulsywne decyzje, które mogłyby cię zranić. Przyprowadziły cię tutaj nie przez przypadek, ale dlatego, że wiedzą, że twoje uzdrowienie zaczyna się teraz. Weź głęboki oddech. Porzuć swoje mechanizmy obronne. Pozwól sobie czuć. Nie musisz być silny przez cały czas. Nie musisz znać całej drogi. Wystarczy, że zrobisz krok wiary. A anioły zrobią resztę. Są teraz wokół ciebie. Siedzą obok ciebie. Czule dotykają twojej głowy. Szepczą, będzie dobrze. Jesteśmy tu. Zawsze byliśmy.
Oby to przesłanie rozbrzmiewało w Twoim sercu jako niezaprzeczalna prawda. Jesteś kochany. Jesteś prowadzony. Jesteś chroniony. Anioły nie chcą, żebyś żył bez przekonania. Chcą, żebyś rozkwitał, rozwijał się, uzdrawiał i na nowo odkrywał swoją prawdziwą istotę. Dlatego cię ostrzegają. Ponieważ kochają cię głęboko. Ponieważ wiedzą, że jesteś gotowy na nowy cykl. Zaufaj. Nadchodząca zmiana jest boska. Ścieżka, która się otwiera, jest święta. A obecność aniołów będzie stała, cicha i pełna miłości, tak jak zawsze. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, polub ten film, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje go usłyszeć i zasubskrybuj kanał. Wzmocnijmy razem ten nurt światła i duchowości. A jeśli chcesz wesprzeć naszą działalność, kliknij super dziękuję i wpłać do dwudziestu dolarów. Twoja hojność pomoże Ci szerzyć przesłania aniołów do większej liczby osób na całym świecie. Niech niebo wynagrodzi Cię pomnożonymi błogosławieństwami. Anioły są z Tobą. Zawsze.